Liberia, niewielki afrykański kraj położony w Afryce Zachodniej nad Oceanem Atlantyckim, niemal w całości pokryty gęstym afrykańskim lasem. A w tym lesie, gdzieś w samym środku kraju, znajduje się Tapita, a w niej misja salezjańska. Pierwsi Salezjanie w Tappicie pojawiają się już w latach osiemdziesiątych, jednak niestety pod koniec lat dziewięćdziesiątych musieli opuścić Tapitę i zrezygnować z misji ze względu na trwającą wojnę i wiele innych utrudnień, między innymi finansowych. Wracają tutaj dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku. Od tego czasu obejmują między innymi kościół parafialny i ogólnie parafię wraz z aż dwudziestoma czterema outstations rozsianymi po całym hrabstwie, które nie mają swojego kościoła, nie mają swojej parafii, oraz klinikę i szkołę świętego Franciszka z Asyżu. Salezjanie w Tappicie prowadzą jeszcze Youth Center. W dwa tysiące dwudziestym roku otworzono przedszkole, a w zeszłym roku projekt zajęć zawodowych. Obecnie planowane jest rozpoczęcie upraw na terenie misji oraz w przyszłości hodowli zwierząt. Na ten moment udało się sprowadzić kurczaki oraz przygotować teren pod uprawy roślin.